Zadanie trzecie, grudzień C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery, egzamin ósmoklasisty. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Wyrażenie dwa w nawiasie a odjąć dwa b, zamykamy nawias, odjąć i w nawiasie pierwszym a odjąć b, zamykamy nawias, otwieramy, dwa odjąć b, zamykamy nawias, dodać b do potęgi drugiej. Można przekształcić równoważnie do postaci i mamy pięć odpowiedzi do wyboru. No to zaczynamy przekształcać. Najpierw przemnożymy liczbę razy nawias, czyli w ten oto sposób dwa razy a to po prostu dwa a, dwa razy minus dwa b to dwa razy minus dwa to jest minus cztery b, plus razy minus daje minus. Teraz przechodzimy do kolejnych dwóch nawiasów. Ponieważ przed nawiasami znajduje się minus, więc asekuracyjnie przepisujemy minus i wynik z przemnożenia zapisujemy w nawiasie, ponieważ minus zmienia nam znaki i zawsze coś tam może nam namieszać. Przemnażamy każdy wyraz razy każdy wyraz w ten oto sposób, to razy to i to razy to, czyli a razy dwa to będzie dwa a. Najpierw liczba. A razy minus b to będzie minus ab. Minus b razy dwa to będzie minus dwa b. I minus b razy minus b, minus razy minus daje plus, a b razy b to jest b do potęgi drugiej. Zamykamy nawias, przepisujemy dodać b do potęgi drugiej. Zawsze warto podpisywać jedno pod drugim, bo wtedy jest to bardziej widoczne. Dobrze, to przepisujemy bez zmian, czyli dwa a minus cztery b. Tak jak już mówiłam, minus zmienia nam znaki na przeciwnie, gdy jest to zapisane w nawiasie. Więc tak, jak tu nie było nic, wiemy, że jest plus. Ten minus zmieni nam plus na minus, czyli minus dwa a. Ten minus zmieni nam ten minus na plus, czyli dodać ab. Ten minus zmieni nam ten minus na plus, na przeciwny znak, czyli dwa b i tu będzie minus b do potęgi drugiej i dodać b do potęgi drugiej. Równa się i znowu od nowej linijki. Teraz następuje redukcja wyrazów podobnych. Zaczynamy od tego, co widzimy najpierw. A najpierw widzimy dwa a i dwa a, minus dwa a. I więcej a nigdzie nie ma. No to warto już sobie na początku to dodać, ale tak, dwa minus dwa to jest zero, czyli to się nam skróci. To wyzeruje tak naprawdę. To się nam wyredukuje. Jedziemy dalej. Mamy minus cztery b, mamy jeszcze plus dwa b, czyli to i to jest podobne. I też sobie od razu to odejmiemy, czy dodamy. Minus cztery dodać dwa to będzie minus dwa b.
Dalej co jeszcze mamy? Po kolei. A B. A B i więcej A B nie ma. No to dodać A B. I na koniec zostało nam minus b do drugiej, dodać b do drugiej. I tu mamy z przeciwnymi znakami to samo, czyli to też się nam wyzeruje. I zostaje nam tylko coś takiego. Szukamy takiej odpowiedzi. Tu mamy A B odpada, tu jest A B minus dwa b. No, mamy tak samo, tylko w innej kolejności zapisane. Możemy zamienić. Najpierw napisać A B i później minus dwa b. To jest to samo. I to jest odpowiedź B.